Czy można powiedzieć, że drewno wygra z prądem, a tym bardziej z gazem?
Żeby wygrało, musi spełnić dwie rzeczy. Pierwszy to jest czynnik ekonomiczny, a drugi czynnik komfortu. Tak jak w dzisiejszych samochodach. Gdy kupujemy samochód, to patrzymy głównie na dwie rzeczy. Na jego ekonomiczność spalania, jak on jeździ, szybciej, wolniej, ile pali, i drugie na komfort tego samochodu. I nie inaczej jest tutaj. Jeżeli współczesne urządzenia, które nazywamy do indywidualnego ogrzewania domów lub dogrzewania domów, gdy mówimy o kominkach, a gdy mówimy o piecach, mówimy indywidualnego ogrzewania domów, będą spełniały te warunki ekonomiczności, czyli będzie ogrzewanie drewnem bardziej korzystne niż innymi, stosując inne źródła energii, to wtedy te urządzenia będą kupowane.
Panie Jacku, to może poruszmy temat realnych kosztów ogrzewania domu na przykładzie, nie wiem, powiedzmy, że mamy dom 150 metrów, nie? Jak to wygląda w kontekście, nie wiem, palenia węglem, grzania prądem i takim piecokominkiem.
Do tej pory do ogrzewania domu najczęściej ze względu na ten czynnik wygody właśnie używano albo gazu, albo prądu. Mamy w Krakowie stare piece kaflowe, w których są włożone grzałki na prąd i ten piec nagrzewa się prądem. Najczęściej nocą, żeby było troszeczkę taniej. Natomiast gaz, każdy ma, większość ludzi ma w domu kocioł gazowy i póki to paliwo przejściowe, jak go nazywa dzisiaj Unia Europejska, jeszcze jest dopuszczone i jeszcze ma ceny takie, jakie ma, dzisiaj ma tak zwane ceny zamrożone jeszcze, to to ogrzewanie spełnia wymóg wygodnego ogrzewania, tylko przestało spełniać ten drugi wymóg tego czynnika ekonomicznego. Dzisiaj ogrzewanie gazem w przeliczeniu na kilowatogodzinę przy typowym kotle gazowym, stosowanym najczęściej, który wisi w łazience gdzieś czy w kotłowni, to jest 44 grosze. Przy domu 150 metrów kwadratowych To patrząc z perspektywy zduńskiej, najczęściej mamy domy już docieplone, aczkolwiek jeszcze nie tak ocieplone, jak są dzisiaj, jakie są dzisiaj te najnowsze wymagania dla najnowszych domów. Więc patrząc z perspektywy takiego domu 150 metrów kwadratowych, gdyby to był przy tej cenie 44 groszy za kilowatogodzinę, to gdyby to był absolutnie dom najnowszej generacji, teraz budowany, miał to 150 metrów kwadratowych, to jego koszt ogrzewania w sezonie zimowym wynosiłby około 3000 złotych. Natomiast domy zazwyczaj mają zapotrzebowanie z doświadczenia, mówię, dobrze docieplone domy, dwukrotnie większe, ponad dwukrotnie większe i wtedy ten koszt ogrzewania w sezonie zimowym wynosi około 7000. Natomiast jeżeli mamy domy starsze, to ten koszt może wzrosnąć dwu- albo trzykrotnie, czyli 14 albo wręcz ponad 20 tysięcy, gdyby cały dom 150 metrów był ogrzewany gazem. Zazwyczaj z takich rozmów, które prowadzimy z naszymi klientami, wychodzi, że jeżeli mają dom o dużym zapotrzebowaniu na ciepło, starszego typu, to nie ogrzewają całego domu. I tak naprawdę nie ogrzewają 150 metrów kwadratowych. I ja się boję jednej rzeczy, która nastąpi, która będzie efektem wzrostu kosztów ogrzewania, że pogorszy się ten drugi czynnik, ta wygoda życia, ten standard życia. Gdy cena zostanie wywindowana bardzo wysoko i węgla, i prądu, wtedy ludzie nie będą ogrzewali całych 150 metrów kwadratowych domu, tylko będą ogrzewali jeden, dwa pokoje. No bo skąd mają wziąć pieniądze na ogrzewanie? Jeżeli ogrzewanie gazem przy cenach zamrożonych przez rząd jeszcze wynosi 44 grosze, czyli koszt ogrzewania wynosi te ponad 3000 czy 7000 dla takich lepszych domów dzisiaj, to przy koszcie ogrzewania prądem to już jest zupełnie inna półka. Jeżeli by ogrzewać wprost prądem, tak jak mówię, w piecach kaflowych grzałką, to cena prądu wynosi złoty 73. Taką ostatnio dostałem grudniową fakturę za prąd w moim prywatnym domu. Złoty 73. Od poprzedniej, przedostatniej faktury cena wzrosła ze złoty 10 do złoty 73, czyli o 57%.
Gdybym ogrzewał prądem ten dom, to w porównaniu do gazu kosztowałby ponad dwukrotnie więcej, by ogrzewanie kosztowało domu. To by ponad, przepraszam, ogrzewanie by kosztowało blisko czterokrotnie więcej. Cena po tej podwyżce prądu, gdybym prądem ogrzewał, jest bliska 12 tysięcy. Tego domu idealnie docieplonego, który ma zgodne z dzisiejszymi wymogami docieplenie, zapotrzebowanie na ciepło. One wynosi dokładnie niecałe 10 W na metr kwadratowy. Więc jeżeli taki dom, który ma 150 metrów, potrzebuje do ogrzania około niecałe 1,5 kilowata, 30 parę kilowatogodzin na dobę, to wtedy koszt ogrzewania rocznie prądem na żywo, prądem by wyniósł blisko 12 tysięcy. A dom trochę starszy, tak jak mówiłem, który ma dwa razy wyższe zapotrzebowanie, za dwa razy więcej. To zaczynają być kosmiczne kwoty. Jeżeli za ogrzewanie bym miał zapłacić 27 tysięcy. Ja jestem zdziwiony, bo na poprzedniej, jeszcze na tym tutaj karteczce, którą mam, miałem jeszcze ceny stare, gdy było złoty 10. To te
A jak to wygląda w przypadku grzania drewnem?
tu jeszcze trzeba tylko dopowiedzieć, że nikt nie grze, to znaczy mało ludzi ogrzewa wprost prądem, tak, te stare piece kaflowe. Dzisiaj raczej stosuje się obniżenie o połowę ceny prądu poprzez stosowanie tak zwanych pomp ciepła. Te najbardziej popularne pompy ciepła, które są jakoś jeszcze dostępne w tych systemach grzewczych, obniżają nam cenę prądu o połowę. No i wtedy ten koszt staje się trochę bliższy, bo wtedy koszt ogrzewania prądem będzie za pomocą pompy ciepła będzie dwukrotnie droższy od kosztu ogrzewania gazem, tym ziemnym, po dzisiejszej cenie gazu oczywiście.